To już trzeci mecz czwartego turnieju młodziczek rozgrywanego w Brąchnowie czwartego lutego. Spotkały się zespoły L K S Rogowo i Hokej Klub Pomorzanin Toruń. Oba zespoły przegrały już swe pierwsze spotkania tego turnieju. L K S Rogowo z L K S-em Gąsawa trzy do pięciu, a Hokej Klub Pomorzanin Toruń z U K S-em Laski Wielkie zero do dwunastu. Gdyby, z naciskiem na gdyby, grające bardzo ambitnie zawodniczki Hokej Klub Pomorzanin Toruń wykorzystywały nadarzające się sytuacje podbramkowe czy podyktowane przez sędziów krótkie rogi, to spotkanie mogłoby potoczyć się zupełnie inaczej. I niestety tak grały zawodniczki Hokej Klubu we wszystkich obserwowanych przeze mnie turniejach. Bardzo nieskutecznie. Za to grające bardzo spokojnie i zdyscyplinowanie zawodniczki L K S-u Rogowo to przeciwny biegun toruńskiej drużyny. Zawodniczki L K S-u wykorzystywały nadarzające się sytuacje bramkowe. L K S Rogowo zwyciężył pewnie Hokej Klub Pomorzanin Toruń cztery do zera. A tak przedstawia się tabela turniejowa dziewcząt po czterech turniejach. Na czele L K S Gąsawa. Stawkę zamyka Hokej Klub Pomorzanin Toruń.